Cześć, mam na imię Korneliusz. Dziękuję Ci za zaufanie. Dziękuję, że pozwoliłeś, pozwoliłaś mi porozmawiać ze sobą i mogłem wysłać Tobie propozycję współpracy na terminal płatniczy. Zastanówmy się, dlaczego miałeś, czy miałbyś, czy miałabyś zaufać tutaj firmie, którą reprezentuję, firmę eService, ponieważ od ponad 10 lat zajmuję się tym tematem. Już niejedne rzeczy widziałem i cieszę się, że już ponad 10 lat nie zmieniałem żadnej firmy, jestem w jednej firmie, ponieważ jak ja podpisuję umowy z klientami, to ja robię robotę, ale też firma robi robotę. To znaczy, że to, co obiecuję, jest dostarczone. I to jest ważne, bo różnie to na rynku bywa. Pamiętaj, że terminal płatniczy spowoduje Ci wzrost obrotów, ponieważ dużo osób używa kart płatniczych i posiadając terminal płatniczy uzupełniamy tą lukę, że oprócz gotówki mamy płatności kartą płatniczą. Nieraz pewnie zdarzyło Ci się, albo zdarzyło Tobie, że byłeś gdzieś w jakimś miejscu i chciałeś coś kupić, czy chciałaś coś kupić, ale nie było możliwości płacenia kartą. A karta idealnie wpasowuje się w te tematy, ponieważ chcemy coś kupić, mamy taki impuls i kupujemy. A jak już wyjdziemy, to czasami ten impuls już zabraknie i już nie wracamy do danego przedsiębiorcy. Dlaczego z nami? Dlaczego ze mną miałabyś ogarnąć ten temat? Ponieważ odbieram telefony, mam zapisanych swoich klientów, mamy własną infolinię 24 na dobę, gdzie dodzwonisz się w dobrym czasie. Oczywiście zdarzają się momenty jakieś jakieś takie dziwne, kiedy nie z naszej winy jakiś operator zawali i wtedy jest globalna awaria i wtedy już się nie dodzwonisz tak szybko. Myślę, że wszędzie jest ten sam problem, ale w normalnych warunkach, kiedy współpracujemy, coś się wydarzy, ta infolinia jest. Ja jestem, a jeżeli coś jest nie w moich kompetencjach do załatwienia, to przejmuje to odpowiedni zespół. Mamy tutaj własny serwis oraz też wysyłamy terminale kurierem i w zależności od jakiego rozwiązania przyjmiemy, to albo będzie to własny serwis, serwisant, albo będzie wysyłany terminal przez kuriera. Rekord serwisanta, który od zlecenia, który przyjechał ogarnąć temat terminala, to było 10 minut. To był oczywiście <laughs> przypadek, bo jechał akurat w dane miejsce i dostał zlecenie i załatwił temat. Oczywiście to jest sytuacja taka nadzwyczajna, ale w normalnym standardzie od telefonu, jeśli to jest w godzinach rannych, to do 6 godzin nasz serwisant dojedzie. Jeśli Jest to Smart POS, urządzenie terminala płatniczego. No to jeżeli zadzwonisz do 12, to jest bardzo duża szansa, że na następny dzień będzie temat wysłany, nowy terminal i będziesz mógł działać, działała. Ale jeśli to będzie już po 18, to na pewno nie jesteśmy w stanie już ogarnąć temat kuriera dla Ciebie i ten dzień się już o jeden dzień przesunie, taki, jeśli chodzi o takie rozwiązanie. Jesteśmy firmą z ponad 20-letnim doświadczeniem. Mamy swoje zespoły odpowiedzialne za różne rzeczy. Tych zespołów jest wiele, ale przede wszystkim chciałbym, abyś wiedział, wiedziała, że Twoje pieniądze są bezpieczne, przechodząc przez nasze ręce. Więc te parę rzeczy, które Ci powiedziałem, jeśli jeszcze miałbyś albo miałabyś jakieś pytania co do tego, to zadzwoń do mnie, napisz maila, ja chętnie odpowiem. A jeśli już chcesz przekonać się, jak z nami to jest i nasza, jaka jest współpraca, a myślę, że na bardzo dobrym poziomie, to proszę wypełnij dane tutaj do umowy. Ja na podstawie nich wypełnię odpowiednie dokumenty, sobie to ogarniemy, podpiszemy, tak abyśmy mogli działać. Dziękuję i do zobaczenia w następnym kroku. Cześć, pozdrawiam.